Elo, witam was w trzecim odcinku z The Survival Game. Jesteśmy na mapce number 4. Ta 4. I gra się, że 3, 2, 1 idziemy. Kurde, pogubiłem się. Mieczek jest. I pierwsza rzecz, jaka rzuca się w oczy, to to, że mam małe GUI. Ale nie przejmujcie się tym, to specjalnie zrobiłem, gdyż jedna osoba mi napisała na PW, że po prostu przeszkadza jej czat w oglądaniu mnie. Czekajcie, gdzieś wiem, że tutaj była... Tam jest, na tym grzybie. What? Lag. Głupie lagi. Co to było? Jezu! Jakie lagi, naprawdę pewnie teraz filmik laguje. Ale... No, nie mam Optifine'a. Jezu, ale naprawdę laguje jak chama. Jak na chama. Serio? Teraz pewnie stracę żelazny mieczek. No dobra, szybko trochę dadam, ale dobra, to widzimy się za chwilę na kolejnej mapce. Żegnam się z wami do kolejnej mapki. Dobra, witam was, jestem na mapce 7 M. M. No i jest taki youtuber tutaj, nazwy Jaszczur. No. Znaczy nie na tej mapce, ale w ogóle wszedł przed chwilą na serwo. Jedzonko. Iron Fort. Przy nagrywaniu to masz szczęście. Ja to mam szczęście. Dobra, teraz. Kurde, tego nie chciałem. Teraz to tak szybko sobie włożymy i wymiatać idziemy. Nie, nie mam strzał. To jest... No. What the fuck? Skąd on ma to na głowie? What? Ale haker bije się jak biegał. Venom mam cię na nagraniu. H, h, h. O kurwa. Nie no, nie spodziewałem się, że on ma tyle rzeczy. Aha, tamten cheater. Ta? To ty, cheaterze.
Dobra, tam się nawalajcie, ja sobie zjem jabłko. Wam powiem, że mam mało szans na wygranie. What the fuck? Co to ma być? No, spróbuj mnie uderzyć. Oni chyba mnie nie widzą? No, po prostu nie mogę już ten, jakoś nie mogę ich walić. Aha, chyba wiem czemu, okej. This is love, this is love, this is... Kurde. On myśli, wiem, o co chodzi, bo jest nowa atrakcja na serwie dodana, może wam ją kiedyś pokażę. I w tym odcinku miałem gadać o swoim kanale, postanowiłem trochę, ale... Dobra, to tak, będę miał Minecrafta Premium niedługo już. O kurwa. Okej, to cięcie. Albo nie, wiecie co, ja wam tutaj tak trochę powiem to tylko... Dobra, to będę miał niedługo Minecrafta Premium, na Wygraj Gry go najprawdopodobniej. Wygraj Gry to wiecie, co to za strona, ale po prostu jakoś... O, mój kolega, tylko że trochę z nim się wiecie. Sprzeczka, no. Premium na Wygraj Gry mi tylko 10 punktów brakuje, więc oby ktoś się tylko zarejestrował z mojego linku i ja sobie bym to przez Facebooka jakoś zrobił, tylko nie wiem czemu, ale pisze mi cały czas, że już w tym tygodniu zarobiłem 10, sorry was, 5 punktów na Facebooku i 5 na Twitchu. Ale ja wcale nie zarabiałem i to mnie właśnie dziwi. No i o to właśnie chodzi. Aha, i kurde, no jakoś się wysłowić dzisiaj nie mogę. Planuję tło na swój kanał. No i co tutaj jeszcze? O, wiem, pójdziemy sobie na jedynkę. Jakby co, to może wam to przerwać wiecie, w trakcie nagrywania, ale chyba... Jak się wkurzyłem! Myślałem, że można nagrywać teraz filmy na YouTube bez ograniczeń. Nagrałem sobie jeden filmik z Minecraft Mody. Trwał 24 minuty. A tu okazało się, przesłał się, wszystko się ładnie wiecie, na YouTube itp. Tylko że po prostu jest limit i pokazało, że tego filmu nie można wyświetlić, bo jest zbyt długi. Wow, jakieś lagi. Lag.
Ole. Aha, i dzięki wam za 100 wyświetleń, o czym mówiłem już właśnie w tym odcinku Minecraft na modach. No. O kurde. No i nie wiem, co tutaj jeszcze powiedzieć. Mówiłem wam o tym właśnie Minecraft na modach. No i dzięki naprawdę. Co jeszcze? Planuję serię właśnie dlatego, bo Minecraft z 100 wyświetleń, tylko na razie wam nie powiem jaką. Nie wiem, czy w ogóle ta seria będzie, ale... No taki odcinek informacyjny. Może wam pokażę to nowe, o ile jest wolne miejsce gdzieś. O, w tym razie. No i na czym to polega? Jesteśmy takimi kurde, co nie, jesteśmy takim gostkiem. To jest nasz zamek i musimy bronić flagi. Tylko że widać, że na razie bardzo, bardzo przegrywamy. No i na 100 widzów jeszcze dam IP do serwa. O, widzicie, zawsze jak dodniemy, to musimy czekać 5 sekund, aż nam itemy się pokażą i... No tyle. Kurde, przydałby się Optifine. Co to ma być? Co mnie bije? O what the fuck? Ej, no co mnie biło? O, what? A, i patrz co mamy. He, he, he. Tylko że tam... This is love, this is love, this is love. I widać, udało się, biegniemy! Hardkorowy koksu. Może jeszcze na dzisiaj nagram odcinek z Minecraft mody. Znaczy może go nagrałem wczoraj, co nie, ale... Kurde, ale mnie naprawdę wkurzył. Nie powiem wam o co, ale... Wam powiem tylko tak bardziej takie... Dobra, nie chcę mi się już to grać. A, i za wygraną tutaj dostajecie diaksy. Mnie to przylagowało. Czekajcie, że to prawie. Widzicie, jakie mam małe GUI? Kurde. Max. OpenGL. Clouds. To sobie wyłączę. O. Okej, off. I teraz powinno być ok.
No okej, idziemy sobie na siódemkę, co nie? Jest, to korzystam. Dopiero już 10 minut nagrywania, to wiecie co, ja myślę, że nagramy i koniec, ale kanał, propos kanału jeszcze. No, mówię wam dzięki za 100 wyświetleń. O, drewniany. No i jak to? Mam niestety 0 widzów, ale wiem, że ktoś mnie ogląda przynajmniej za to 100 wyświetleń. Czekajcie, sobie tutaj nałożę budki. Okej. Do boju, panowie. This is Sparta. What? Oto chamstwo w państwo. Tak. Dobra, wiecie co? Chyba nam się uda teraz wygrać. Ale nie jestem pewien. Tak, udało nam się. No, w końcu. Na wizji. Z. I co to? I no niedługo będę już miał tego oryginalnego Minecrafta. Może będzie seria Hardcore Muzyki Krwi. Ale tego to nie wiem. Co, jeszcze mamy trochę czasu, to może sobie jeszcze na jakiejś takiej... O, na tej, bo to jest dość szybka arena. Wam pokażę ją. Mi się ona osobiście nie podoba, ale takie... Biegacie, biegacie, co nie, to jest mało bardzo skrzynek. Albo nie. Dobra, cięcie i widzimy się na arenie, bo już chyba dość dużo... Albo o! Jeszcze raz na jedynkę. Dobra, wiecie co, widzimy się, jak gra się zacznie. Dobra, 5 sekund do startu gry i już zaczynam biec. No i biegniemy. Na statek. Statek to moje ulubione miejsce, bo raz pobiegłem tam, zgadnąłem żelazny mieczek i rozwaliłem paru gostków. I wygrałem, co nie, bo wszystkich jakbym rozwalił, to by był chyba cud. Z moim graniem, a chyba nas teraz jest tylko 3. Z tego, co mi się wydaje. Zaraz sprawdzę. Tak, teraz nas jest tylko 3. Jakiś Szymon, ja i Żaneta. Oczywiście to nie jest moje konto, tylko tak sobie stworzyłem to konto, żeby, wiecie. No po prostu tak dla jaj.
Żeby ludzie mnie jakby co, jakby był popularny, nie rozpoznawali na necie czy coś. Nawet nie tylko na necie. Goldsword, Goldsword, Stownesford. Przydałby się żelazny. O Jezu. O. Ładnie, dawać więcej. A, jak macie takiego buga, że wam się nic nie wyświetli, to robicie tak, to... Nie, widać, że tam nie miało zamiaru nic być. What the fuck? Cofnęło mi niektóre rzeczy. A niektóre się fajniejsze zrobiły, hy, hy, hy. O, dobra. Wiecie co, muszę się sprężać. Dobra, wiecie co, ja skończę ten materiał i od razu zacznę nagrywać i będziemy się widzieć od razu tutaj, no to nara.